Siema, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale bardzo serdecznie. Witam po krótkiej przerwie, bo była przerwa świąteczna, ale teraz już normalnie wracam i postaram się dla was codziennie nagrywać filmy. Dzisiaj zaśpiewam dla was piosenkę Teamu X, która wyszła jakoś w trakcie właśnie tej przerwy pod tytułem Dla rodziny. Jeśli chodzi jeszcze o to, czy mi się ona podoba, to mi się tak średnio podoba, bo jest to taki styl, którego za bardzo nie lubię. Podoba mi się tam kilka fragmentów, na przykład jak śpiewa Czaro i jak śpiewa chyba Sheo. Właśnie jeszcze nie kojarzę cały czas tych niektórych osób w tym Teamie X, ale też ktoś tam śpiewał na początku po Leksiu. Śpiewał też według mnie bardzo fajnie. No ale zresztą ta piosenka to trochę nie jest mój styl, ale zdecydowałem, że spróbuję ją zaśpiewać. Jak mi coś nie wyszło, to jak mi coś nie wyjdzie, to napiszcie w komentarzu właśnie co mogę jeszcze poprawić. A jak wszystko wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i przede wszystkim zasubskrybujcie z dzwoneczkiem mój kanał. Jest to bardzo ważne, więc mam nadzieję, że o tym nie zapomnicie. W sumie to możecie zrobić to już nawet teraz. A ja już zaraz przechodzę do śpiewania. Więc zróbcie teraz łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a po filmie ewentualnie napiszecie jakiś komentarz z uwagami, albo po prostu z samymi pochwałami. Więc już teraz już przechodzimy do śpiewania. Yeah, yeah, yeah. Wow. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Mam smaka na drugi mood. Ci programy, wiesz, że zjadam Fruit Loops. Gram jak z nut, więc posłuchaj, jak ten beat ci siedzi. Jestem twoim dziadkiem, twoja. Mówi do mnie daddy. To nasza chata, jak tu wchodzisz, to bądź czujny. Wyjazd za bramę, jeśli twój pomysł jest durny. Gotuję często bity, przez ten na bani mam mętlik. Chcę robić hip-hop, a content family friendly. To moja bluza, gadają, że już była. Mówili dla rozgłosów, więc już nawet nie rozkminiam. Team X to rodzina, o tym nie zapominaj. 4-2-0, przez zielone się nie spinam. Ej, teraz śledzę nasze ruchy, wiem co to styl, zobacz nasze ciuchy. Zero skruchy, lecimy dalej po swoje. Nasza czwórka lepsza niż ich troje. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz.
Nie widzę dalej, w czyim chodzę merchu. Dalej nie kminisz, że TK na zawsze w sercu. Jestem spokojny, nie podnoszę się emocjom. Chyba że na bicie, wtedy wchodzę mocno. 10 lat, 10 lat na tubach jestem, od zera do teraz zobacz gdzie doszedłem. Myślałeś, że dołączenie tutaj to bzdura. Ja zrobię jeszcze więcej, to nie emerytura. Czaro, oczaruję nią mami, rodzina i lojalność, prawdziwość dla ziomali. Garda wysoko, prawy prosty cię przywitam, nie porównuj mnie do typa, którego mam na hita. Latam po bitach tak jak leci gras. Ze mną mam team, każdy z nich to mój brat. Ona dała mi kosza, oh my god. W sumie co z tego, skoro zrobiłem jej wsad. Wszystko co tu robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się włożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się włożę z moim teamem, nie rób po to spiny. Każda morda robi flex, logo X, nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Dziękuję za wysłuchanie mojego wykonania tej oto piosenki, tak naprawdę jest to taki rap. Jak mówię, te fragmenty, gdzie śpiewa Leksiu, tak bardzo rapowo mi się tak średnio podobają, ale gdzie tam ci inni śpiewają, to jest jeszcze w miarę. No i dobrze, że nie jest ta piosenka jakaś wulgarna, dlatego też mogłem ją zaśpiewać. No i co? Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Wiadomo, że tam było kilka błędów, ale mam nadzieję, że przymkniecie na to oko. No i co? I widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale, prawdopodobnie o godzinie 16. Jutro będzie coś, czego pewnie większość z was się nie spodziewa. Będzie taki odcinek prawdopodobnie związany z jakąś grą. Dlatego jeśli kogoś to ciekawi, to koniecznie kliknijcie dzwoneczek, by nie przegapić jutrzejszego odcinka. Do zobaczenia. A, i zapraszam też na mojego TikToka OliwierC, Instagrama oliwier.c.music.